Dzień dobry wszystkim, witam Was w czytaniu dla byka, czytanie sierpniowe. Na początku chciałabym podziękować za wszystkie komentarze, polubienia, subskrypcje, jest mi niezmiernie miło. E, przypominam o czytaniach wakacyjnych, które zrobiłam jakiś czas temu. W opisie zostawiam link do nich. Dzisiaj skupimy się stricte na sierpniu, mniej więcej sierpniu, czyli okres następnych czterech pięciu tygodni. E, Przypominam, żeby sprawdzić swój horoskop urodzeniowy. W opisie zostawiam również link do tego. Zalecam obejrzeć film przynajmniej dla znaku ascendentalnego. Szerzej spojrzeć na, na cały horoskop, nie tylko na znak słoneczny. Pamiętajcie, że tarot to nie wyrocznia, to są energie, z którymi my pracujemy. Nigdy nie, nie zostawiajcie odpowiedzialności za swoje decyzje na kartach. One mają Wam pomóc, a nie przeszkodzić i absolutnie nie, nie bierzmy tego jako wyrocznie. Przypominam, że nie robię czytań prywatnych. Ze względu na mój stan zdrowia proszę o uszanowanie tego, że nie będę odpowiadała na maile w związku z tym. Dobrze, a już teraz zobaczmy, co dla byka na sierpień. Dla ziemskich znaków przygotowałam talię Witches Tarot. To się pokazało. Rycerz denarów. Wasza karta bardzo. Witches Tarot już dobrze Wam znane. Dobrze. Z czym byk wchodzi w ten miesiąc? Cztery monety. Pewna izolacja, pewne zamknięcie się, ale też dbanie o swój biznes, o swój interes, siedzenie z tym, co moje i troszkę taka jest to zamknięta postawa, ale może sytuacja Was do tego zmusza. To jest też oszczędność, to jest jakby mądre gospodarowanie pieniędzmi, to jest e, poczucie bezpieczeństwa płynące z materii, to jest również e, oszczędzanie na gorsze czasy, tak? Czyli jest trochę sprytu w tym. Niektórzy widzą w tym skąpstwo, ale nie zawsze tak jest. Co pomaga lub co przeszkadza? Trzy monety. No ciekawe. Trzy, cztery. <laughs> Dobrze. E, trzy monety, kochani, to jest coś, co Wam może pomóc, bo to jest pewna praca, tak? To jest pewien projekt, do którego realizacji być może będzie potrzeba więcej niż tylko Was, osób. Więc nie bać się tutaj poprosić o pomoc. To jest praca, która na pewno zostanie doceniona i która tworzy bardzo dobry fundament. Czyli na pewno to jest coś, co Wam tutaj pomaga. Ale może to przewyższać Wasze pojedyncze możliwości, więc nie bać się otworzyć tutaj na pomoc innych. Co jest podstawą tego? A nawet nie pomoc, ale zaangażowanie innych. Cztery kielichy. No jest tu jakaś zamknięta postawa. Troszkę zrobimy sobie lepszy kadr. Żebyśmy tutaj więcej... O, może tak zmieścili.
Ja zawsze chcę, żeby Państwo widzieli wszystkie karty, bo to jest fair, to jest ok i chcę, żebyście widzieli, jak to czytanie wygląda z bliska. Dobrze. Cztery kielichy mówią albo o niewykorzystanej szansie, albo o tym, że my nie chcemy pewnej szansy od otoczenia, ale też o pewnym zamknięciu, tak? I trochę taki foch jest w tej karcie. Może to jest jakaś sytuacja, która Was teraz trzyma w ryzach, że nie możecie ruszyć do przodu z powodu e, albo jakiejś niechęci, albo e, odgórnie nie możecie wykorzystać jakiejś szansy. Dobrze. Co odchodzi od byka w takim razie? Głupiec, nowa droga. Ale to jest też szansa na nową drogę, czyli mam wrażenie, że musicie zostać przy starym i że nie uda się tutaj albo jakaś podróż, albo jakiś wyjazd, yy, że trzeba tutaj jeszcze coś na tym miejscu przepracować, albo w tej pracy, w której jesteście, tak? Że tutaj nie uda się przesunięcie w czasie albo w przestrzeni czegoś. I trzeba będzie skupić się na tym i jednak popracować jeszcze z tym, co mamy. Także no nie widzę tu nowej pracy, nie widzę tu wyjazdu, nie widzę tu wakacji póki co. Coś Was tutaj trzyma jeszcze. Coś trzeba przepracować. Co macie w głowie? O czym myślicie, byki? dziesięć monet. Fantastycznie. Takie bardzo wasze to jest. To jest poczucie bezpieczeństwa, to jest spędzenie czasu z rodziną, to jest dobrostan, nie tylko materialny, ale powszechnie ceniony, taki bliskość wynikająca ze spędzania czasu z bliskimi. No bliskość z bliskimi, to fajnie powiedziałam teraz, ale łapiecie sens pewnie. Macie to w głowie, że chcecie poczucie bezpieczeństwa. Dlatego może nie wykorzystujecie tej szansy, która się tutaj pojawia, bo nie współgra z wami. Albo możecie być troszkę za bardzo zamknięci i zbyt tradycjonalni, albo z-, jak to powiedzieć po polsku? Może jesteście za bardzo tradycjonalistami przywiązanymi do tego, co już znacie. Tak? I stąd nie bierzecie jakiejś szansy z zewnątrz. Dobrze. Poproszę o kartę. Co to za szansa u podstawy dla byka? Siła. No, bo tutaj trzeba by było, cokolwiek by to nie było dla was, tak? To trzeba by było się zmierzyć z czymś i wyjść ze swojej strefy komfort. A mam wrażenie, że nie chcecie. Że wy lubicie to, że macie rodzinę, jakakolwiek by nie była, to fajnie, że ona jest. Siedzicie z tym, co moje, niekoniecznie chcecie iść gdzieś dalej. Coś tutaj nie wychodzi. E, może to być właśnie nie ze względu e, na wasze upodobania, ale na jakieś okoliczności z zewnątrz. E, I tak, i siła mówi o tym, że trzeba zmierzyć się z pewnymi przeciwnościami losu i gdzieś tam na koniec to jest świetne, bo my umiemy na sobie polegać i tak dalej, ale wy tego nie chcecie. Wolicie strefę komfort albo jesteście zmuszeni do tego. Dobrze. Zmuszeni przez los, tak? Czyli, że coś was utrzymuje w miejscu, nie możecie ruszyć dalej. Pewna jakaś, to może być praca, którą trzeba jeszcze wykonać, albo ludzie, którym wam brakuje do realizacji swojego planu. Dobrze. Co przychodzi z góry dla byka?
Król mieczy, specjalista. No, jeżeli tu są jakieś e, prawne rzeczy do rozwiązania, to warto zwrócić się po pomoc do prawnika. E, jeżeli tu są jakieś sprawy zdrowotne, to do lekarza, ogólnie do specjalisty, który mógłby Wam w tym pomóc. I myślę, że tutaj, że potrzebujecie rzeczywiście jakiejś osoby, która Was przepcha przez to, co się tutaj dzieje, e, bo nie wykorzystacie pewnej szansy, ale nie jesteście w stanie zrobić tego sami i tutaj ktoś Wam przychodzi z pomocą. To jest też karta wodnika, tak? Czyli kogoś w ogóle z podpowietrznych znaków. Jak siebie w tym widzicie, byki? Czwórka, znowu. Dobra, to mogą być sprawy zdrowotne, które Was trzymają w miejscu i Wam pomoże w tym lekarz, tak? To mogą być sprawy, w ogóle czwórka mieczy mówi o pewnym odpoczynku, o... To jest karta zastoju, to jest karta właśnie szpitala, karta leczenia, karta również tego, że jesteśmy przemęczeni, potrzebujemy odpoczynku i nie damy rady, nie weźmiemy tutaj żadnej szansy, bo nie mamy siły po prostu tego zrobić. Albo nie chcemy również, tak? Jak Was widzi otoczenie? Konie arcykapłan. I powiem Wam, że hmm, w ogóle mnie to nie zdziwiło, bo kapłan jest kartą byka. Więc myślę, że Wy po prostu... Byk jest taki, byk jest rodzinny, byk lubi e, sobie dobrze zjeść, <laughs> lubi swoje otoczenie, lubi mieć żonę, męża, dzieci, to jest okej, to jest zupełnie spoko, ale przez to możecie być troszkę zamknięci na to, co Wam życie chce pokazać. Otoczenie widzi Was dokładnie takim, jakim jesteście, tak? Bo to jest Wasza karta. I tak to będę interpretowała, że po prostu ja też Was tutaj tak widzę. Bo te dziesięć monet mi z Wami pasuje, pasują mi te cztery monety. Czyli albo po prostu, no teraz macie tutaj tę postać byka mocno yy, odczuwalną, tak? Albo w negatywnym jakby aspekcie to może być pewna niechęć, buntowanie się, tak? Ale ja myślę, że, że to nie jest negatywne. Bo arcykapłan to jest taki pewien e, opiekun, tak? Opiekun ogólnie w hierarchii tam najwyżej. E, natomiast można to przełożyć na opiekun rodziny, opiekun w ogóle. Więc otoczenie może Was tak widzieć, że po prostu opiekujecie się tym, co jest tu i teraz i mocno skupiacie się na tym, co przychodzi... Nie, e, przepraszam. Wasze nadzieje bądź obawy. Arcykapłanka, no mamy parkę. <laughs> Arcykapłanka się pokazuje. Dobrze. Ja myślę, że tutaj macie nadzieję na wiarę w swoją intuicję, na wiarę w to, że to, co robicie w tym momencie, to jest dobrze, bo takie jest wasze miejsce we wszechświecie. Jeżeli to jest obawa, To są wątpliwości, nieufności wobec siebie. Tak? Czyli yy, i wobec swojej intuicji. Ja myślę, że wy chcecie wierzyć, że jesteście w dobrym miejscu i te decyzje, które tutaj podejmujecie i być może nawet te opcje, które odrzucacie, że to jest spoko, że to z wami współgra i chcecie wierzyć, że tak jest. A zobaczmy, jaki jest rezultat. Siedem buław. No stale jakby chronienie się przed wpływami z zewnątrz. Zamknięcie, tak? Bronienie swojej idei. Wy tutaj rzeczywiście jakąś szansę odrzucacie i nie wiem, czy to jest przez to, że lubicie mieć komfort i jesteście zamknięci, albo sytuacja was do tego zmusza, czyli na przykład zdrowie, że nie jesteście w stanie przyjąć pewnej propozycji. Co jest w tle? Siedem mieczy, pewien spryt. Pojawia się to w ziemskich czytaniach. Pewien spryt, ale też może to być yy, karta zdrady, karta... Karta zrobię tak, żeby było dla mnie dobrze i nawet kosztem innych, tak? Dobra, dopytujemy. Cztery monety. Dlaczego byk taki zamknięty? Dlaczego cztery monety dla byka? Dziewięć mieczy. No właśnie, bo wy się chyba zamartwiacie do przodu czymś, że to się nie uda, że chyba nie wierzę w siebie, nie wierzę w swoje możliwości, ja nie mam tyle siły, która by mi pomogła w tym. Ja raczej zostanę tutaj i nie zrobię tego, bo chyba sobie nie dam rady. I tu jest bezpiecznie, tu jest dobrze, tu mam rodzinę. No, tak to wygląda. Co odchodzi od byka? I tu mamy tego głupca. I co on oznacza? Dziesięć mieczy, no patrzcie. Tak. Boicie się po prostu, że, że pomysł, który się tutaj pojawia, on jest z góry skazany na porażkę. Ale tylko przez to, że nie ufacie sobie i e, wierzycie, że wam jest najlepiej tak, jak jest. To jest ten brak otwarcia się troszkę. Trzy monety dla byka. Siła, znowu się pokazuje siła. Tu mamy siłę i tu. Czyli to jest coś, co by wam mogło pomóc, tak? Poprosić może kogoś o pomoc, jakoś przepchnąć ten plan i zgodzić się na niego, bo gdzieś tam e, to pomoże wam wzrosnąć później, ale wy chyba nie chcecie tego. Hmm. Tak to wygląda, bo wy jednak odkładacie ten miecz i sobie zostajecie z tą rodziną. dziesięć monet dla byka. Królowa kielichów. No właśnie, tu mamy miłość, tu mamy rodzinę, tak jest okej, jak jest okej. Nie potrzebujemy nic więcej. No szkoda, bo tu jest jakaś fajna szansa, której nie chcecie wykorzystać, a która by wam pomogła wzrosnąć, ale wymagałaby siły na pewno, tak? Cztery miecze. As buław. No właśnie. To jest szansa. Asy to są szanse i macie tutaj szansę i ona się tutaj niebywale pokazuje w tych kartach, ale wy, wy jej nie przyjmujecie. Bo trzeba by było coś działać, bo być może trzeba by było wyjechać. Może dlatego, że jesteście chorzy, albo po prostu nie czujecie się na siłach. Yy... Arcykapłan, otoczenie.
Rycerz mieczy. Tak, rycerz mieczy jest idealistą i zawsze dąży do tego, co on chce i co potrzebuje. Arcykapłan jest zupełnie po drugiej stronie, tak? Trochę uparty jest rycerz mieczy i wy chyba jesteście trochę tacy uparci przy swoim. Pokazuje się troszkę tych mieczy tu, no. Dobrze, kim jest ten król mieczy dla was? dziesięć monet, dziesięć monet. Znowu nam się powtarza sytuacja. Ktoś, kto pomógłby wam, to może być ktoś z rodziny, ojciec, tak? Bo dziesiątki monet o tym mówią, o rodzinie, o pieniądzach. dziesięć monet też mówi o strefie, no mo- mogą to być jakieś problemy finansowe, tak? I wtedy warto zasięgnąć rady specjalisty, bo gdzieś tam jest ten aspekt finansowy tu pokazany. Dobrze. Wasza nadzieja, arcykapłanka. Co ona oznacza w tym czytaniu? Sześć monet, dojście do równowagi, to jest nadzieja bądź obawa, tak? Czyli gdzieś tam macie nadzieję, że drogę, którą wybieracie, ta droga pozwoli Wam dojść do jakiejś równowagi finansowej albo w ogóle mocnego poczucia bezpieczeństwa, bo ono tutaj jest gdzieś zaburzone i Wy kurczowo chcecie się go trzymać. A mam wrażenie, że życie gdzieś Wam go odbiera, żebyście mogli wzrosnąć, tak? W swoich umiejętnościach i tak dalej. Siedem buław, rezultat. A, przetasujemy sobie to. Troszkę pozlepiane. U, coś wypadło. Dwa kielichy. Dobrze. Siedem buław, rezultat dla byka. Cesarzowa, fajnie, no. Cesarzowa mówi o narodzinach, jakiegoś pomysłu, tak? To jest jakaś idea, koncept, który ma bardzo wielki potencjał, ale rezultat jest taki, że wy się przed nim bronicie. Że wy się przed tym bronicie. Szkoda. W tyle pokazuje mi się, pokazują mi się cztery miecze, czyli znowu powtarza się karta. Albo macie jakiś super inny plan na tą sytuację, która jest i o którym nie mówicie, albo po prostu chcecie komfort i boicie się zmierzyć z pewną przeciwnością losu, która wam się tutaj pokazuje. Tak to czuję, kochani. Napiszcie do mnie w komentarzach, o co chodzi. Jestem bardzo ciekawa. Pozdrawiam Was serdecznie. Pamiętajcie o czytaniach wakacyjnych. Tutaj może się bardzo przydać to czytanie, pomóc zrozumieć, co się dzieje tutaj. Dobrze. Zapraszam Was do kolejnych czytań i dziękuję za wysłuchanie.